Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ponownie w Daily Vlogu. E, tak, kolejny taki odcinek na moim kanale dzisiaj się pojawi, a to głównie dlatego, że wybieram się dzisiaj na małą wycieczkę i po prostu będzie się działo coś innego i pomyślałam, że sobie nagramy taki film. E, a właściwie to jest drugi powód, bo pierwszym powodem jesteście Wy. Po prostu jest mi szalenie miło, mega, nie wiem w ogóle jak to opisać, nie spodziewałam się takiego pozytywnego odzewu na wcześniejszego daily vloga, który przed chwilą był na kanale. Naprawdę coś bardzo, bardzo miłego, także bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj w ogóle mam możliwość nagrywania, bo mój mąż ma drugi tydzień urlopu, ale oczywiście jest to taki urlop typowo po polsku, czyli żadne wyjazdy, tylko ogarnianie spraw. E, tak, więc załatwiliśmy dużo spraw w zeszłym tygodniu. Między innymi kupiliśmy buty zimowe dzieciom, także zaraz Wam pokażę. O, o matko. <laughs> Mój synek właśnie otworzył szufladę w szafie i zaczął wkładać kapelusze takie, wiecie, słomkowe, letnie, jeden na drugi. Najpierw Zosi i potem swój. Kupiliśmy buty zimowe, no, czeka nas jeszcze zmiana fotelika w aucie dla córki, czterolatki, także to też zrobiliśmy. No a ten tydzień jest tyci, tyci luźniejszy, nazwijmy to, więc troszeczkę ja rzeczy mogę nadrobić. Co tam się stało? Jeszcze okulary. No tak, nie to, że jest zimno. Jeszcze okulary. E, przeciwsłoneczne, także tak, od babci. Proszę. Nie? Tego kapelusza nie chcesz? Także, także będziemy sobie nadrabiać różne rzeczy. Ja będę mogła troszeczkę rzeczy porealizować swoich, no bo mąż będzie mógł się młodym zająć. E, także tak to będzie wyglądało. Ale właśnie zaraz do Was wrócę i pokażę, pokażę buty zimowe, e, bo może ktoś z Was też szuka dla dzieciaków, a to już jest sezon. Jeżeli chodzi o buciki zimowe, pojechaliśmy wszyscy w komplecie. No nie było to łatwe, córka po przedszkolu, więc nic jej nie pasowało. Ona tak ostatnio ogół, często ma, że nic jej nie pasuje. Także w sklepie byliśmy pół godziny, z czego trzy minuty synek e, oporządzony i kupione buty, e, a później kłopot dla synka. Proszę, jakie piękne misiaki, zaraz Wam pokażę, tylko to jest na dowód, e, że to są jego. Bardzo proszę, już sobie będziesz wkładał. Proszę. Mama wyjęła, no to już trzeba buciki wkładać. Proszę. To są buty firmy Mido. Mido Noster, chyba tak. Uwielbiam, już dwa sezony moja Zośka w takich przechodziła, e, tylko wcześniej nie ta noga. Tylko wcześniej miała motyw owieczki. Zresztą jeżeli mnie śledzicie na Vinted, to powinniście wiedzieć, bo dwie pary butów są wystawione. Dwa lata temu miała owieczki z Mido, rok temu też miała owieczki, tylko się różniły rozmiarem, jedna dwadzieścia trzy, drugie dwadzieścia cztery chyba. I je sprzedaję. No nie są to tanie buty, bo one w oryginale kosztują chyba około dwieście czterdzieści złotych, ja je sprzedaję za czterdzieści pięć, więc naprawdę super cena. Ale teraz też się na takie zdecydowaliśmy, bo naprawdę są świetne. No i z tej samej firmy chcieliśmy kupić córce, jej się nic nie podobało i koniec końców stanęło, w ogóle byliśmy w szoku, na jakim kolorze. Córeczka wybrała sobie buty takie same jak brat. No w szoku byłam. Pokazywaliśmy jej jeszcze jakieś różowe, ale ona stwierdziła, że to różowy nie jest, no bo wiecie, różowy to tylko ten taki mm, mocny. A one były takie brudno-różowe jakieś buty, nie podobały się.
Więc wybrała dokładnie ten sam motyw co synek. Mówię, to są takie, właśnie nie pamiętam jak one się nazywają. Te wcześniejsze to się nazywały owieczki, a te są chyba misie, czy tam jakieś niedźwiadki, no trzeba by było już pogooglować. Bardzo lubię te buty za co? Po pierwsze, one są wysokie, buty zimowe, więc to jest super, jak będzie śnieg, o ile w Polsce będzie, ale może tak, to tutaj fajnie chronią nogę, a poza tym dobrze trzymają kostkę.
Trzeba to, to nic.
Kolejna kwestia, mają grubą podeszwę. Gruba podeszwa, więc też ekstra, że to zimno nie będzie aż tak szło do tej nogi. Fajna jest ta podeszwa w ogóle nierówna. Zwracajcie na to uwagę, ponieważ często w butach zimowych widzę dla dzieci, że na przykład ta podeszwa jest gładka. No nie jest to fajne, bo jak będzie lód, śnieg, no to dziecko będzie miało ślizgawicę. E, ślizgawkę, tak? E, lodowisko. Także tato też bym zwracała uwagę. No i to, co ja uwielbiam, zawsze jestem team rzepy, no po prostu. Nawet czterolatka moja też jeszcze korzysta z rzepów, e, bo jeszcze trochę przed nią, chociaż u niej już bliżej niż dalej, do nauki sznurowania to nie jest takie proste, e, więc Wam polecam. Kolor mi się też podoba, ja lubię taki, bo to jest taki no brązowy, jasnobrązowy, to nie jest ani beż, ale też nie jest już taki ciemny brąz, powiedziałam, że taki jasnobrązowy, bardzo ładne, do wszystkiego pasują. Także takie buciki mogę Wam, e, mogę Wam polecić. E, jeżeli jesteście z Warszawy, to też e, w szczególności dwa sklepy e, polecam z obuwiem dziecięcym, gdzie mają właśnie obuwie polskich producentów, ale nie tylko. Mm, I fajna, fajne są, fajna obsługa, która mierzy tą nogę, wszystko Wam, wiecie, podpowie, doradzi, a nie tak jak idziecie do jakiegoś C C C Deśmana, gdzie musicie sami kombinować. Jeden sklep, z którego wcześniej korzystaliśmy, tylko teraz no, mamy po prostu daleko. Jest to sklep na Gocławiu, Mały Butek, tak się nazywa, Mały Butek na Gocławiu. A teraz e, głównie jak kupujemy buty, to kupujemy w sklepie Junior, e, który jest na Białołęce, na Tarchominie dokładniej. To jest przy Światowida. Tam jest tak przesympatyczna pani, że naprawdę e, super pomaga i bardzo cierpliwa, <laughs> więc, więc to ekstra. No, także załatwiliśmy te buty. No a w tym tygodniu jaki jest plan? Na ten tydzień, tak jak mówię, jest poniedziałek, zaraz sobie zrobię kawę. To plan jest taki, żeby ogarnąć trochę rzeczy. Dzisiaj shopping, o czym zaraz powiem. Jutro chyba nagrywki, zobaczymy. Mój mąż mi jeszcze wisi jeden filmik, bo obiecał dwa, więc będziemy nagrywać. No i właśnie wrócił do domu. Gdzie wybieram się między innymi do Action. Wybieram się do Action po raz pierwszy, nigdy tam nie byłam. Także zobaczymy, dużo pozytywów się nasłuchałam. Mam jakąś listę zrobioną, ponieważ zdaję sobie sprawę, że jest trochę niebezpieczeństwo. To są sklepy typu Pepco, że można popłynąć i pokupować dużo rzeczy. Także głównie skupimy się pewnie na dziale dziecięcym, zależy mi na zabawkach dla dzieci, takich kreatywnych. Skupimy się na dziale pewnie też kuchennym, bo są rzeczy, które są mi potrzebne. No ale pewnie też zajrzę, będę oglądała rzeczy związane z dodatkami, ponieważ z tego co słyszałam, to jest raj dla osób, które właśnie prowadzą działalność dla twórców, tak? Czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, bo jest dużo dodatków właśnie do zdjęć, do filmów i tak dalej, i tak dalej, w bardzo dobrych cenach. Muszę się gdzieś tam w ramach, wiecie, zmieścić. Ja słyszałam, że po tych sklepach to też można godzinami chodzić. A muszę się zmieścić, ponieważ mąż weźmie synka na spacer, no a my w tym czasie właśnie sobie razem pojedziemy na wycieczkę. Także taki plan jest. Ja się teraz zabieram za robienie kawy.
I odezwę się do Was jakoś później. Ok, kochani, jesteśmy już pod Action, <clears throat> także mam nadzieję, że uda mi się coś upolować. Widzę, że tutaj Tediego w ogóle nie widzę, w sumie Action też napis mi się gdzieś schował, <laughs> chyba akurat tak stanęłam. Natomiast widzę jeszcze Kika, jest Lisk, także jest trochę sklepów. Nie wiem, tylko w okolicy, chyba dopiero w centrum handlowym w środku jest Pepco, ale nie wiem, czy do niego już będę szła, także skupimy się na Action, na Tedim. No i tak, i lecicie ze mną, także zapraszam dalej. Zobaczymy, czy rzeczywiście gra jest warta świeczki, jak tyle osób obiecuje.
Ja już po zakupach, a właściwie dopiero, jakaś masakra. Przyjechałam to chwilę po dwunastej, jest trzynasta czterdzieści chyba, także wow, e, także długo, e, więc troszeczkę się zeszło. Byłam w Action głównie, potem w Tedim. E, w Tedim już nie nagrywałam Wam jakoś nie wiadomo ile, bo wiedziałam, że ten czas strasznie zleciał. A potem jak patrzyłam na ceny, bardziej polecam Action. Jeżeli chodzi o Tedi, to tak te ceny były różniaste, zresztą zobaczycie w haulu. Myślę, że jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik i daily vloga, to ja oddzielnie nagrywam filmik z zakupami, także spodziewajcie się go jako następnego. Będzie to haul zarówno z Action, jak i z Tedi, bo i tu, i tu zrobiłam zakupy. Już nigdzie więcej nie jadę, nie szłam do Kika, chociaż jest nieopodal, a ja nigdzie blisko domu nie mam, do Pepco też już nie zajeżdżam, nie ma opcji, wracam do domu, może nagram dla Was ten haul, jeśli zdążę, zanim chłopaki wrócą. A jak nie, to zajmę się, zajmę się obiadem. Dzisiaj tak mamy <laughs> ratunek, bo karmażerka. Wyjedliśmy obiad, a jeszcze trochę racuchów z jabłkami zostało, ale to niedużo.
E, więc e, dzisiaj mamy obiad z Lidla, curry, coś tam curry. Kurczak w curry? Nie pamiętam, z ryżem. Także sobie to zjemy, a dopiero na jutro, przepraszam, tak pociągam nosem, ale ładnie jest, słonecznie, coraz cieplej, ale jednak trochę, trochę wcześniej wiało. A, ja się zmachałam. Także taki jest plan, odgrzeję obiad, no i właśnie nie wiem, jak dużo uda mi się dzisiaj dla Was nagrać jeszcze. No bo mąż jest w domu, tak, więc będziemy pewnie ten czas razem spędzać, wiadomo, synek. Także co? Także ja się zabieram do jazdy, powrót do domku, na spokojnie. No dobrze, ja już nadaję z domu. Przed chwilą haul dla Was już nagrałam. O, możecie podejrzeć, jedną rzecz widać. Action, zakupy, zakupy Tediego. No, tu widać aparat. <laughs> Zgasiłam, zgasiłam. Ze statywem. Także kochani, ja też y, pomalowana y, sobie zrobiłam do filmiku, żeby troszeczkę żywiej wyglądać dla Was. Pomalowałam sobie usta na czerwono. Pomadka jest Eveline, jakby ktoś pytał. Nie pamiętam już numeru, chyba piątka. E, I trochę cieni na oczy, także, także szybko podrasowałam ten mój poranny no make-up makijaż. Myślę, że już dzisiaj będę się z Wami żegnała w tym vlogu. Ja wiem, te daily vlogi są może trochę <laughs> dziwne, bo są tak z połowy dnia. E, w tym momencie mamy znowu podobnie jak ostatnio piętnastą, <laughs> nawet nie ma. Wtedy było chwilę po piętnastej, teraz jest chwila przed piętnastą. E, ale będę się żegnała, bo zaraz przyjdzie mąż z synkiem, wiecie, obiady, te sprawy i taki czas dla rodziny, coś tam ustalania, co i jak, ochrzan, że za dużo kupiłam. Nie no, śmieję się, kupiłam to większość praktycznych, potrzebnych rzeczy. Jedna rzecz właściwie to jest tylko moja fanaberia, także jestem zadowolona. Wy filmik, tak jak już wspominałam, w aucie zobaczycie haul zakupowy w przyszłym odcinku, także Was zaproszę. A dzisiaj, tak jak już powiedziałam, to będzie na tyle. Jeżeli ten vlog się podobał, to oczywiście kciuk w górze mile widziany. Dodacie mi otuchy. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało, która część najbardziej Wam się podobała, co częściej robić, czy się malować na wizji, czy właśnie jakieś zakupy, zabierać Was ze sobą. Jestem mega ciekawa, czy może kolejny vlog, ale to jeszcze za jakiś czas odpoczniemy teraz. Nagramy sobie typowo domowy. Coś Wam fajnego pokażę, zobaczymy. No, a ja na ten moment się z Wami żegnam. Życzę miłego, pogodnego dnia. Buźka, pa pa!